Witam po przerwie już ostatni goście w dzisiejszym programie, a tak naprawdę takie dwie typiary przyszły tutaj do mnie i będziemy sobie z nimi rozmawiać o bardzo ciekawym projekcie. I zaraz powiem, czemu tak, no nie wiem, czy nieładnie, no typiary normalne słowo, nie? <laughs>
<laughs> Dla nas, dla nas tak.
Witam, witam Was serdecznie. Moimi gośćmi są Patrycja Kuracińska oraz Patrycja Makarewicz. Dobre Praktyki.
Witamy. Cześć.
<laughs> No więc właśnie, Dobre Praktyki. Powiedzcie mi, co to jest za projekt, bo cała inicjatywa jest bardzo ciekawa. Tak naprawdę jesteście w trakcie realizacji, więc zacznijmy od początku. Co to jest, skąd się wziął na to pomysł, dlaczego akurat wy? Bo jeszcze, jeszcze trzeciej typiary nam brakuje, Ady Krawczak. Skąd taki pomysł, że wy trzy jakoś tak się zwołałyście razem i, i działacie?
No, my jesteśmy trzema koleżankami, znamy się od dłuższego czasu i jesteśmy trzema projektantkami graficznymi. Stąd to zainteresowanie tematem takim, no właściwie graficznym. I pomysł tak naprawdę jest zaczerpnięty gdzieś z Polski, bo takie podobne akcje już mają miejsce w Trójmieście, w, w Warszawie czy w Poznaniu, Wrocławiu. Natomiast myślimy, że warto to przełożyć też na tutaj szczeciński grunt i, i wykorzystałyśmy możliwość, którą dał nam inkubator, Szczeciński Inkubator Kultury i, i stwierdziłyśmy, że spróbujemy z taką akcją.
No właśnie, ale co to za akcja? O, o czym ta akcja jest tak naprawdę? Bo to, że fajny pomysł, to ja już wiem. To, że w Szczecinie on jest, to tym bardziej się cieszę, bo jak to dobry pomysł, to dlaczego by go nie wykorzystać? Ale co wy tak naprawdę robicie we trzy? Co, co, jaki był zamysł całej tej akcji?
Zamysł jest taki, żeby zmieniać przestrzeń publiczną, a w szczególności reklamę w przestrzeni publicznej. Dlatego w tej akcji skupiamy się na zmienie, zmianie szyldu dla jednego wybranego przedsiębiorcy, którego wybrali mieszkańcy w ankiecie i w głosowaniu.
Tam, tam chyba z trzysta osób brało udział, z tego co nie wiem, czy dobrze.
Tak. Nawet ponad, nawet ponad.
Ponad trzysta pięćdziesiąt osób głosowało.
E, tak, także e, pytaliśmy ludzi, e, co sądzą na temat, e, na temat szyldów w Szczecinie, e, które miejsca uważają za e, takie pozytywne, które za trochę mniej.
I, i w ogóle czy uważają, że to jest ważne i czy uważają, że cokolwiek w tym kierunku się powinno robić. No i e, odpowiedzi zachęciły nas dość mocno do tego, że, że warto działać, więc, e, e, więc jakby działamy. <laughs>
No i bardzo dobrze, bo faktycznie ta przestrzeń publiczna, my nie zawsze zwracamy na to uwagę, bo pojawia się dużo różnych czy, czy sklepów, czy firm usługowych z różnych branż.
Tak, i
Każdy ma jakiś tam swój pomysł na to, jak zewnętrznie się pokazać na, na ulicach naszego miasta. Nie zawsze to wychodzi dosyć fajnie. Czasami są to firmy usługowe, które mają bardzo już długą historię i szyldy, które tam są, wiszą tam prawie że od wieku, więc też nie każdy o tym myśli, żeby ta przestrzeń, żeby to pasowało po prostu do przestrzeni, która nas, nas otacza. I myślę, że, że takie wasze podejście, jakby próba pokazania, że może można to zrobić fajnie i wpasować się jednocześnie w przestrzeń publiczną.
E, no, na, z naszej ankiety, którą przeprowadziłyśmy i gdzieś z obserwacji też wynika, że e, najbardziej ludziom właśnie to niedopasowanie przeszkadza. Oprócz tego e, to jakaś taki rodzaj zbytniej krzykliwości, e, tak,
ledy.
Ledy, tak, światełka.
tak, nachalne, e, za dużo.
<laughs>
Po prostu e, taki jakość, jakość i umiar to jest coś, co byłoby bardziej pożądane w, w tym kierunku.
Czasami mniej znaczy więcej w różnych dziedzinach i tutaj też to na pewno się świetnie sprawdza.
Tak.
Nie wiem, czy do, dobrze doczytałam, że wytypowałyście jakby trzy czy cztery miejsca, cztery miejsca, które, na które miałybyście jakiś pomysł i tutaj właśnie ludzie jakby zagłosowali, które z tych miejsc wybieracie, tak?
Cztery.
Na jakie, jakie miejsce, że tak powiem, no nie chciałam powiedzieć padło, ale to by było nie, nie, które wybraliście po prostu, które będzie tym szczęśliwcem.
Który, który mieszkańcy wybrali.
Tak, mieszkańcy wybrali, dokładnie.
Pracownię modniarską.
Pracownię modniarską, super.
Tak.
Bardzo, ba-, bardzo się z tego też cieszymy, bo to jest taki zawód, który też już wymiera powoli, więc
Tak, my zresztą się skupiałyśmy na tym, żeby to byli tacy rzemieślnicy, którzy są w mieście od dawna, albo no, no ich praca jest bardzo wartościowa dla mieszkańców, więc, więc żeby ich wesprzeć i włączyć w tą akcję, bo tak naprawdę to te wszystkie te cztery miejsca to byli tacy nasi partnerzy, którzy, którzy też gdzieś nam pomagali przy tym. I no.
To faktycznie taki wybór dosyć, dosyć nietypowy, bo tak jak wspomniałyście, no to są takie zawody mało już popularne w tej chwili, szczególnie w naszym życiu konsumpcyjnym, gdzie wszystko jest dostępne z Chin za bardzo <laughs> nieduże pieniądze, a to są ludzie, którzy faktycznie jakąś taką pracę własnych rąk w to wkładają, jest to ich życiem, także bardzo fajny pomysł, że akurat takie miejsca wybrałyście. Na jakim etapie teraz jesteście? Nie wiem, czy rozmawiacie z, z właścicielem tego lokalu, czy już ten projekt jest gotowy?
Czy już możecie powiedzieć, jak to będzie wyglądać?
Projekt już jest gotowy. Jesteśmy na etapie wyk- wykonywania tego, jakby zalecania tego wykonawcom, jakby same nie będziemy wykonywać szyldu ręcznie.
Tak, oraz y, y, ustaleń prawnych i administracyjnych.
Tak, bo to też jest bardzo ważne i też na to będziemy zwracać uwagę w naszej ulotce, bo akcja też zakończy się, kiedy będzie odsłonięcie szyldu, oficjalne odsłonięcie szyldu, rozdamy
<laughs> Tak, biurokracji. Tak, że... Y, tak, zapraszamy trzydziestego lipca.
A kiedy?
Trzy, tak,
trzydziestego lipca.
o trzynastej.
trzydziestego lipca o godzinie trzynastej.
O trzynastej.
Tak.
Koniecznie trzeba tam być.
Koniecznie trzeba być, zobaczyć efekt naszych prac.
<laughs> Bo myślę, że to jest naprawdę fajne, fajne wydarzenie. Dobre, dobre praktyki w ogóle jest fajnym, fajnym projektem i e, super, że coś takiego się zadzieje w, w naszym mieście. Em, Trudno było rozmawiać z, z właścicielem lokalu? Mieliście jakąś wspólną wizję? Czy musieliście mocno się tam dogadywać, czy raczej ta druga strona była otwarta?
Bardzo, bardzo otwarta akurat pani, która jest właścicielką pracowni modniarskiej, uf-, zaufała nam w dużym stopniu też i, i myślę, że naprawdę.
Tak padło, tak padło też na... Tak, pani jest przesympatyczną osobą, przeuroczą i...
To super. Na pewno się fajnie współpracuje z takimi ludźmi.
Y, tak, tak, także y, tu musimy przyznać, że zresztą wszyscy, y, którzy brali tak naprawdę udział w naszej akcji, byli i bardzo pomocni, i bardzo sympatyczni, i bardzo miło y, nastawieni do tego pomysłu, więc, y, więc jesteśmy im y, bardzo wdzięczni za to.
Tak. To prawda.
Y, ale tutaj właśnie współpraca się y, jak na razie układa bardzo pomyślnie.
To cieszę się bardzo. Czy ma, macie już w planie jakiś kolejny, kolejną tego typu akcję?
Mamy już kilka propozycji, ale nie jesteśmy jeszcze zdecydowane tak naprawdę, co dokładnie będziemy robić dalej.
Mhm.
Na pewno będziemy coś robić dalej.
<laughs> Bo, bo ciekawe jest to, tak na, bo nie wiem, czy z, z tego, co czytam, poprawcie mi, jeżeli, jeżeli się mylę, bo każda z was już jakąś tam swoją karierę zawodową rozwija i każda w zupełnie innych miejscach, czyli to nie jest tak, że na co dzień pracujecie, zupełnie nie, ale, ale nie pracujecie tak na co dzień ze sobą non-stop.
<laughs> Tak. No, tak w zupełnie innych, nie, nie zawsze, ale, ale nie, nie, nie pracujemy, każda ma, każda pracuje w swojej firmie, więc gdzieś tam te, powiedzmy zawodowo te drogi nam się rozdzielają, ale no tutaj stwierdziłyśmy, że, że fajnie połączyć te siły ze względu na jakieś wspólne zainteresowania i
Nie. To tym bardziej fajnie. To tym bardziej fajnie. Bardzo, bardzo Wam gratuluję i pomysłu, i realizacji tego pomysłu. Wszystkich zapraszamy trzydziestego lipca na oficjalne odsłonięcie pięknego projektu o godzinie trzynastej. Bardzo dobra godzina.
tak jest.
Co to jest, co to jest za
Zapraszamy.
W sobotę.
dzień? Sobota. No to idealnie.
Sobota, tak. Odbędzie się również debata na temat przestrzeni, reklamy przestrzeni miejskiej i będziemy rozdawać właśnie ulotki, które, o których wspomniała Patrycja, które będą dotyczyły tego właśnie, jak projektować i jakie są dobre praktyki w projektowaniu szyldów i reklam.
Ulotki dla przedsiębiorców, takie krok po kroku, bardzo prosto, jak dobrać dobry szyld dla swojego lokalu.
No myślę, że to jest bardzo fajnie, na pewno się przyda każdemu.
Mamy taką nadzieję.
Liczymy na to.
<laughs>
Dziękuję Wam bardzo za rozmowę. Jeszcze raz gratuluję pomysłu oraz kolejnych ciekawych projektów do realizacji. Moimi gośćmi były Patrycja Kuracińska oraz Patrycja Makarewicz.
Dziękuję bardzo.
Dobre praktyki, a ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę i za spędzony czas. Zapraszam na kolejne wydanie programu Galaktyka Pomerania.